Przede wszystkim to jest regulacja porządkująca, tak jak powiedziałam. Przestrzeń kosmiczna coraz bardziej nie jest przestrzenią, wydaje się coraz bardziej przestrzenią opisywalną. Musimy wiedzieć, jakie obiekty w nią wysyłamy i wreszcie kto za nie ponosi odpowiedzialność i wreszcie kto ponosi odpowiedzialność w wypadku wydarzeń niekorzystnych. Wiemy i dzisiaj bardzo szczególne programy dedykowane tak zwanemu czystej przestrzeni kosmicznej, śmietnikowi kosmicznemu, kto i w jaki sposób te śmieci kosmiczne usuwa, jest jednym z, również z ważnych, z ważnych tematów. Rozporządzenie, o którym mówimy, nowe prawo, o którym mówimy, ma właśnie temu służyć, a zatem tworzyć jasny system odpowiedzialności, a jeśli odpowiedzialności, to i rejestracji, aby podmiot, czy to prywatny, czy publiczny, mógł wysłać jakikolwiek obiekt w przestrzeń kosmiczną, będzie musiał być zarejestrowany, notyfikowany w specjalnym rejestrze. Po drugie, będą określone ramy odpowiedzialności i wymagania dotyczące ubezpieczenia. Po trzecie, w ramach tej odpowiedzialności w wypadku szkód, odpowiedzialność Skarbu Państwa. Skarb Państwa będzie tym pierwszym, który ponosi koszty, ale w wyniku, w konsekwencji tych regulacji będzie mógł tych zwrotu tych kosztów oczekiwać od podmiotu wysyłającego obiekt w kosmos. I wreszcie myślę, ta specjalna ścieżka do, jeśli, wy, wy, jeśli obiekt kosmiczny wysyłany w przestrzeń kosmiczną służy badaniom, rozwojowi nauki, to wówczas te szczególne, dodatkowe obciążenia finansowe będą mogły być zdjęte, ale i ten, to zdjęcie będzie musiało być notyfikowane przez właściwego ministra, ministra nauki i szkolnictwa wyższego.